Przy okazji dzisiejszej uroczystości, uroczystości Wszystkich Świętych, oddajmy się takiej refleksji nad naszymi wyobrażeniami dotyczącymi postaci świętego. Bardzo często świętych postrzegamy jako pewnych nadludzi, jako tych, którzy żyjąc tu na ziemi byli pozbawieni wad, nie byli trapieni żadnymi wątpliwościami, którzy dokonywali co prawda wielkich dzieł, ale bez jakiegoś widocznego wysiłku. Często niestety taki obraz podtrzymują też w nas różnego rodzaju pobożne książki czy publikacje. No i niestety, mając przed oczyma taki obraz świętego, świętego jako człowieka bez wad, bez słabości, któremu obce jest doświadczenie grzechu, porównując wtedy nasze życie do takiego wyjątkowego życia świętego, no wpadamy w zakłopotanie, mamy bardzo duży problem. Ale kiedy tak się wczytać bardzo szczegółowo w biografię różnych świętych, dostrzeżemy, że to wcale tak nie jest. Jest to nasze błędne przekonanie dotyczące świętych. Bowiem święci to bardzo często byli, powiedzielibyśmy, zwykli ludzie, którym nie obce było doświadczenie grzechu, doświadczenie słabości, którzy byli często również trapieni różnego rodzaju wątpliwościami. Często bardzo wielcy święci Kościoła, których można by tutaj przytaczać i ta lista by była bardzo długa do tego pełnego takiego przekonania co do życiowego nawrócenia, pójścia za Chrystusem, dochodzili dopiero w pewnym momencie swojego życia. Bardzo często było już to życie dorosłe, bardzo dojrzałe. Na przykład święty Augustyn, to jego życie przez właściwie połowa jego życia, to można powiedzieć, nie miała nic wspólnego ze świętością. Dopiero już kiedy był człowiekiem dorosłym, dojrzałym, przyjął Chrystusa, poszedł za Chrystusem, dzisiaj jest wielkim świętym Kościoła. Zatem Jak powinna wyglądać nasza droga do świętości? Co jest kluczowe w tym, by przyjmując określoną postawę, tę świętość osiągnąć? Jezus Chrystus, zdając sobie sprawę doskonale z naszej słabości, ofiarowuje nam swoją przyjaźń w formie łaski. W formie łaski, która jest przez nas niczym niezasłużonym. W formie łaski, o której mówimy, że jest ona łaską uświęcającą. Łaską uświęcającą. Zobaczmy właśnie, dzięki temu, że święci wchodzili w tę relację z Jezusem, w tę przyjaźń, którą Jezus ofiarowuje nam, którą ofiarowywał świętym w postaci łaski, dzięki temu Jego mocą święci mogli dokonywać wielkich dzieł. I my również, wchodząc w tę relację z Jezusem, wchodząc w tę relację przyjaźni, przyjmując tę przyjaźń, którą On nam ofiaruje w formie, w postaci właśnie tej łaski, będącej łaską uświęcającą, Jego mocą możemy w naszym życiu dokonywać wielkich dzieł. I co jest, gdzie znajduje się początek na tej naszej drodze do świętości? Początkiem jest świadomość tego, że jestem słaby, że jestem grzeszny, że potrzebuję być z Jezusem na zawsze, że potrzebuję tej Jego łaski, że potrzebuję Jego miłości, Jego przyjaźni. Ta podwójna świadomość naszej słabości, grzeszności, tego, że nie mogę zdziałać nic wielkiego w swoim życiu bez tego, który mnie umacnia, bez Jezusa Chrystusa. To jest początek naszej drogi do świętości. Kiedy to sobie uświadomię, kiedy wejdę w tę wyjątkową relację z boskim Zbawicielem Jezusem Chrystusem, wtedy ta świętość jest możliwa wszędzie, w każdym miejscu i o każdym czasie. Co jest jeszcze ważne? Potrzeba chwycić się mocno ręki Zbawiciela. Tak mocno, by jej już nie puścić, by trzymać ją cały czas. To jest trudne zadanie, bo często nasze dłonie są wypełnione różnymi sprawami doczesnymi, materialnymi czy jakimikolwiek innymi, które zapewniają nam szczęście tylko na chwilę, które zapewniają nam jakiś rodzaj przyjemności, ale tylko tutaj, tylko w ciągu naszego życia tutaj na ziemi.
Ale one w końcu przeminą i one nie zapewniają nam szczęścia wiecznego, które ofiarowuje nam Jezus Chrystus. Dlatego trzeba coś z tych dłoni, które są pełne, rzeczy, które w perspektywie wieczności nie mają jakiegoś większego znaczenia, a które w jakiś sposób oddalają nas tylko od Pana Boga, trzeba coś z tych dłoni wypuścić. Trzeba jednym słowem z czegoś zrezygnować, aby móc chwycić się tej boskiej dłoni Zbawiciela i dać się Jemu poprowadzić, bo wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w Jezusie Chrystusie. I to jest jedyna cena świętości. Pewna rezygnacja z czegoś, by pójść za Jezusem, by naśladować Jezusa, by dokonywać wielkich dzieł w moim życiu dzięki Niemu, dzięki mojemu największemu, najlepszemu przyjacielowi, dzięki boskiemu Zbawicielowi. To jest jedyna cena świętości. Rezygnacja z czegoś, tak by dzięki relacji z Jezusem wejść do tego niebieskiego Jeruzalem. Zachęcam Was do dobrego, owocnego przeżycia tej dzisiejszej uroczystości i zapraszam na spotkanie ze Słowem już jutro, bo jutro też ważny dzień, wspomnienie tych wszystkich zmarłych, których nie ma już z nami, którzy poprzedzili nas w tej naszej wędrówce do wieczności, ale którzy jeszcze muszą coś odpokutować, którzy są w miejscu takim przejściowym, powiedzielibyśmy, którzy jeszcze nie oglądają Pana Boga twarzą w twarz i potrzebują naszej modlitwy. O tym kilka słów jutro, podczas naszego jutrzejszego, takiego tego YouTube'owego spotkania. Serdecznie Was pozdrawiam, życząc dobrego i owocnego przeżycia uroczystości Wszystkich Świętych. Wszystkiego dobrego.